Siemano, ja jestem Szaba i witam was dzisiaj w Waperskim Kwadransie.
Siema, jestem Kondziu, witam. Dokładnie tak. Pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi najważniejszymi informacjami ze świata vapingu. Przypominamy także, że na Facebooku mamy naszą własną grupę Kwadrans Ekipa, zapraszamy gorąco, a także przypominamy, że program, jak i grupa jest przeznaczony dla osób pełnoletnich.
A w dzisiejszym odcinku?
Vapingowa epidemia wśród młodzieży. Fakt czy mit? Dalej, czy Warszawa będzie drugim Budapesztem? Jak wygląda akcyza na papierosy na Węgrzech? O tym się przekonamy w newsach. Dalej, poznamy młodocianego gangstera z Gostynia. I czy Polska zostanie wolna od dymu tytoniowego w dwa tysiące trzydziestym roku? Dalej, będzie turbotorba, wiadomo. A na koniec pogadamy o najzwyklejszych kiepach. Co interesującego jest w niedopałkach po papierosach? Przekonacie się w pogaduchach.
No hola hola, będzie jeszcze rozwiązanie poprzedniego konkursu oraz nowy konkurs. Zostańcie z nami.
Dokładnie tak. Zostańcie z nami.
Epidemia vapingowa wśród młodzieży. Hasło, które niejednokrotnie widzieliśmy w nagłówkach polskich mediów. Okazuje się, że epidemia to gówno prawda.
Badacze z New York University udowadniają, że cała ta epidemia to zwykły mit i sztuczny wymysł mediów. Na podstawie ankiety National Youth Tobacco Survey stwierdzili, że większość młodych ludzi w ogóle nie wapuje. F D A użyło tych samych danych, by wskazać, że tak zwana epidemia istnieje i trzeba działać.
Naukowcy jednak przyjrzeli się lepiej danym i stwierdzają, że ponad osiemdziesiąt procent młodzieży nie pali tytoniu, a ponad osiemdziesiąt sześć procent nie wapuje. Wśród mniejszości, która wapuje, to nie jest to regularne użytkowanie. Ponadto badania ujawnia, że większość młodzieży, która wapuje, to również obecni lub byli palacze.
Alison Glasser, główno prowadząca badania, komentuje: nasze ustalenia podkreślają, jak ważne jest zbadanie pełnego kontekstu, w jaki sposób młodzież używa e-papierosów i wyrobów tytoniowych. Kluczem do ochrony młodzieży w Stanach Zjednoczonych jest sprawdzenie częstotliwości jednoczesnego używania produktów do waporyzacji i tych tytoniowych. Dane te zapewnią decydentom zdrowia publicznego wszczęcie odpowiednich procedur w celu ochrony zdrowia publicznego. Niestety, z mojego doświadczenia wynika, że przekazywanie jakichkolwiek faktów brygadzie przeciwdziałającej vapingowi jest zwykle ignorowane. Badania pokazują również znaczny spadek liczby palących nastolatków. Wielu z nich zwraca się ku znacznie bezpieczniejszym e-papierosom.
Mądre słowa, co najważniejsze, prawdziwe. Oczywiście takich badań w mediach głównego nurtu nie zobaczycie. Waperzy na Węgrzech mają ogromne powody do radości. Rząd Węgier postanowił obciąć podatek na likwidy do papierosów o ponad połowę.
Dotychczas danina od jednego mililitra likwidu wynosiła w przeliczeniu sześćdziesiąt cztery grosze. Została obniżona do dwudziestu sześciu groszy za mililitr. Rząd prawdopodobnie podjął ten krok, ponieważ ostatnie statystyki wskazują, że osiemdziesiąt pięć procent likwidów do e-papierosów pochodzi z czarnego rynku.
Zoltan Orosz, menadżer krajowy do spraw Węgier w B A T Central Europe, powiedział: węgierscy konsumenci e-papierosów powinni mieć możliwość dostępu do wysokiej jakości płynów, podobnie jak w innych krajach europejskich. Sprzedaż nielegalnych produktów, oprócz rabowania Węgier ze znacznych dochodów podatkowych, może zagrozić użytkownikom e-papierosów, ponieważ produkty te prawdopodobnie nie spełniają węgierskich i unijnych standardów jakości i bezpieczeństwa.
Węgry to świetny przykład na to, jak za wysoka i nieadekwatna akcyza może praktycznie cały obrót likwidami przesunąć do szarej strefy, a państwo na tym nic nie zyska, a straci.
Słuchajcie, perełka. Mamy w Polsce prawdziwego kingpina, geniusza zbrodni z krwi i kości. W Gostyniu policjanci zatrzymali dwunastoletniego chłopaka, który odpowie za kradzież dwóch rowerów o łącznej wartości tysiąc dwieście złotych.
Chłopaczysko się tłumaczyło, że kradł rowery, bo potrzebował pieniędzy na co? Na e-papierosy. Sprytne chłopaczysko płaciło dorosłym za wstawienie rowerów do lombardu za niego. Koszt takiego outsourcingu to siedemdziesiąt złotych. Dlaczego o tym mówimy? Otóż pytanie nasuwa się tylko jedno. Gdzie są rodzice tego dziecka? Jak to się stało, że nieletni nie dość, że wszedł w posiadanie e-papierosa, to jeszcze kradnie rowery?
Za swoje czyny chłopak odpowie przed sądem rodzinnym, a dwóm dorosłym, którzy pomagali, postawiono za zarzuty paserstwa.
Mamy ambitny plan, by Polska stała się krajem wolnym od dymu w dwa tysiące trzydziestym roku. Tak zaczyna się pierwszy akapit bardzo ciekawego i rzeczowego artykułu, który ukazał się na portalu m zdrowie kropka p l pod tytułem Pomysł na walkę z nikotynizmem pilnie potrzebny.
W artykule możemy przeczytać wypowiedź profesora Bartosza Łoza, prezesa Polskiego Towarzystwa Neuropsychiatrycznego. Zwraca uwagę na brak jakiejkolwiek polityki walki z nałogiem nikotynowym, brak skutecznej metody leczenia oferowanej przez Polską Służbę Zdrowia, czy finalnie to, że nie bierzemy żadnego przykładu z innych państw.
Smutne to, ale prawdziwe. Palacz, który chce rzucić nałóg w Polsce, jest zdany tylko i wyłącznie na siebie. Profesor Łoza wskazuje jako główny problem to, że polski system ochrony zdrowia nie traktuje nikotynizmu jako choroby, którą można, a nawet trzeba leczyć.
Są także wypowiedzi głównego inspektora sanitarnego, <laughs> pana Jarosława Pinkasa. Mówi o zleconym monitoringu przypadków powiązanych z e-papierosami w szpitalach, o problemie, jakim jest moda na wapowanie wśród młodzieży, czy o zagrożeniach, jakie płyną z nieodpowiedzialnego używania elektronicznych inhalatorów nikotyny.
Słuchajcie, artykuł jest dość obszerny, nie opowiemy o wszystkim, nawet jeżeli poświęcimy mu cały kwadrans. Załączamy link w opisie, materiał jak najbardziej godny lektury, bez ściemy i tendencyjnych doniesień. A teraz przyszedł czas na turbotorby. Szaba, prezentuj torbę.
W tym odcinku mam dla Ciebie, Kondzik, coś pro!
Oho, rzuciłem na taśmę myszka z blatu. <laughs> Dobra, co my tam mamy?
A dokładnie Fetcha Pro.
Nieźle.
W pięknym czarnym opakowaniu ze złotymi de- detalami.
Piękne opakowanie, naprawdę.
Widać, że jest pro, widać.
Jest pro, no.
Opowiadaj.
I teraz tak, jeżeli chodzi o Fetcha, jest on zasilany jednym ogniwem osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, ładowany U S B C dwa ampery, także już trochę szybkie ładowanie bym powiedział. Jego moc to od pięciu do osiemdziesięciu watów oraz to wszystko mieści się w takiej małej bryle dziewięćdziesiąt trzy i pół na czterdzieści sześć na dwadzieścia dwa milimetry.
Dokładnie tak. Pokrótce, co mamy w opakowaniu? Oczywiście karta, jak obchodzić się z naszymi akumulatorami, karta gwarancyjna, instrukcja obsługi, kabelek U S B typu C do ładowania naszego urządzenia typ C, także duży props. I oczywiście urządzenie i dwa kartridże z zamontowanymi już zespołami grzewczymi. Przejdźmy do urządzenia. Fetch Pro. Dostaliśmy go w kolorze złoto-pomarańczowym, trochę cygańsko, ale kwestia gustu, prawda?
Gold Diggers.
Dokładnie tak. Wyświetlacz, tak jak Szaba wspominał, kolorowy, niespełna jednocalowy T F T poinformuje nas między innymi o stanie naładowania akumulatora, podawanej mocy na zespół grzewczy, oporności zespołu grzewczego, czas przez jaki wapujemy i oczywiście liczba pufnięć. Możemy sobie liczbę pufnięć, jak już przy niej jesteśmy, wyzerować klikając przycisk Fire i przycisk minus. Jeśli klikniemy przycisk Fire i przycisk plus, zmienia nam się kolor menu, więc można dopasować urządzenie do naszego gustu. Oczywiście mamy blokadę watów, wciskając plus i minus jednocześnie możemy zablokować sobie waty, żeby czasem nam się w kieszonce nic nie pozmieniało, a wciskając przycisk Fire raz, dwa, trzy blokujemy jakby możliwość wapowania, czyli wciskamy i nic się nie dzieje.
O nie.
Dokładnie tak. <laughs> O nie! A oczywiście klikając pięć razy wyłączamy urządzenie, klikamy pięć razy i urządzenie ponownie jest włączenie. Jeśli chodzi o kartridże, w zestawie dostajemy dwa kartridże. Jeden to kartridż R G C, o którym, o którym już jakby wspominaliśmy przy okazji recenzji R P M osiemdziesiąt Pro. Mamy tu grzałki. O, tam jest, tam jest liquid, nie?
A już ci go zalałem, tak?
Nie mogę otwierać. <laughs> Nie popełnię dwa razy tego samego błędu. Oczywiście zespoły grzewcze z rodziny R G C. Jeśli chodzi o bryłę, kartridże są identyczne. Różnią się tym, że kartridż do grzałek R G C ma mm, pierścień regulowania powietrza, ma taki jakby bardziej klasyczny, no nie wiem jakby to opisać. No różnią się po prostu pierścieniem regulowania powietrza. Ten ma troszkę mniejszy, troszkę węższy, a kartridż od grzałek R P M ma taki, no nie wiem, no on się w ogóle nie kręci w sumie.
Może focha puścił, słuchaj.
<laughs> Ty, ale on się nie obraca. A, obraca, dobra, przepraszam, bardzo świeży sprzęt, także wiecie jak to jest, nienasmarowany jest jeszcze.
Obraca, ale ciężko. No właśnie.
Tak, ale obraca się o wiele ciężej niż w przypadku kartridża R G C. Rozróżnić je możemy oczywiście kolorem gumeczek, której tą, jeśli sobie odchylimy gumeczkę, możemy, no, halo, możemy oczywiście dolać sobie przez nią liquid. Uzupełnimy może, bo tu nie jest cały, co tam sobie zalejemy?
Tak, a e, odświeżającego nowego hashtaga, o których opowiemy wam dosłownie za chwilę.
Co zalałeś wcześniej może, o. O, już się nie mogę doczekać.
A jeżeli chodzi o uzupełnianie, jest na pewno dużo lepsze niż w osiemdziesiątce Pro i lepsze niż w R P M czterdzieści.
Idzie to całkiem sprawnie, aczkolwiek może subiektywny minus. Zespół grzewczy trochę blokuje jakby możliwość wsadzenia całej szyjki butelki, nie, nie wsadzimy jej za głęboko.
Nie wsadzimy jej całej, ale jak zrobimy to pod kątem, to wtedy ta druga część jakby
Nie jest źle, nie, nie, nie jest to najtrudniejsze napełnianie. Dobra, jeśli chodzi jeszcze o samo urządzenie, mamy dwa ogromne przeloty powietrza z obydwu stron. Bardzo duży przycisk Fire, który jest klikalny tylko i wyłącznie na górze. Od spodu oczywiście klapeczka na zewnętrzny akumulator osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Dobra, przejdźmy do rzeczy. Pytanie jest jedno i najważniejsze. Jak się z tego wapczy? Włączmy urządzenie, bo niestety przy wyjęciu baterii się wyłączyło. Ok, ustawmy sobie moc na czterdzieści watów.
pięćdziesiąt. Szybciej się odpala na pewno niż R P M czterdzieści.
pięćdziesiąt?
To jest na, na, na duży plus.
pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt. Daj mu.
Ok, pięćdziesiąt watów, przeloty otwarte na full.
A jest trochę cichszy niż osiemdziesiąt Pro.
Jest trochę ciszy, nie, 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 nie buczy jak lotniskowiec. Jest naprawdę całkiem spoko. Bardzo, bardzo fajnie leży w dłoni. To trzeba przyznać, ergonomia urządzenia jest naprawdę na wysokim poziomie. Ale co jest jakby moim zdaniem minusem w Fetchu Pro, jak i w R P M osiemdziesiąt Pro, to jest to, że buczy, bzyczy.
Słuchajcie.
Na pewno to słychać. Nie, no, ja na przykład zwracam na to uwagę. Myślałem, że to jest wada urządzenia, ale już mamy drugie urządzenie jakby z tą wadą, powiedzmy, tak.
Z tą...
No, tak to po prostu jest, tak to wypada. <laughs> Dokładnie tak. Jak się z tego wapczy, Szaba? Co myślisz?
Świetnie, chmury tak samo gęste jak z Pro osiemdziesiątki. Jak dla mnie kolejny, kolejny dobry sprzęt z cudownego miasta Shenzhen.
Dokładnie tak. Słuchajcie, dajcie nam znać, co sądzicie o nowym Fetchu Pro. A teraz przyszedł czas na pogaduszki. A w dzisiejszych pogaduszkach porozmawiamy sobie, jak bardzo dużo kiepów, petów, filtrów, jak zwał, tak zwał, ludzie wyrzucają na naszą kochaną planetę. Szaba, ile ich jest? Czytałeś artykuł?
Czytałem artykuł, to jest ponad pięć bilionów właśnie filterków wyrzucanych rocznie.
pięć bilionów filterków wyrzucają rocznie. Słuchajcie, w porównaniu do waperów, jak dużo waper może jakby produkować, generować śmieci?
No ale też weźmy pod uwagę to, że waperów jest trochę mniej. No i ile? Jeden waper w ciągu pół roku, no tak jak ja, na przykład z mojego przykładu, ja średnio zmieniam urządzenie właśnie co pół roku, czyli akumulator.
No, znam cię trochę, wiem, że nie, także kłamiesz. No dobra, ale powiedzmy, że tak.
Nieprawda.
Masz dwa urządzenia rocznie z akumulatorem.
No tak. I mniej więcej raz na pół ro-, raz na pół roku staram się je zmienić.
No.
I to będzie praktycznie wszystko, co będę, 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 będę wyrzucał.
A buteleczki tak?
No i buteleczki.
Plastikowe.
That's all. Tro-, trochę grzałek, wiadomo, jedna grzałka na dwa tygodnie, na tydzień.
Dokładnie. Nie jest tak naprawdę tego dużo. No ile buteleczek możesz wrzucić w roku? Powiedzmy, że ile? Zużywasz dwa premiksy tygodniowo.
Jeden premiks nawet tygodniowo.
No to jest pięćdziesiąt dwa premiksy rocznie.
pięćdziesiąt dwa premiksy rocznie. A tych filterków?
Jeżeli osoba paliła jedną paczkę dziennie, chcę policzyć z zdolnością matematyki.
Trzeba chcesz policzyć? Śmiało, pochwal się matematyką. Tak.
Dobra, to mamy jedną paczkę dziennie, w paczce masz dwadzieścia, miesięcznie to jest sześćset, rocznie to będzie sześć tysięcy, czyli siedem dwieście.
Tak. Tak.
siedem dwieście.
siedem tysięcy dwieście niedopałków rocznie powoduje jeden palacz, który pali paczkę dziennie.
No i do tego jeszcze paczka, sama paczka w sobie.
Wyobraźcie sobie ilość tą kiepów po prostu. To jest niewyobrażalne wręcz, przynajmniej dla mnie.
To worek jakiś taki będzie.
<laughs> Prawdopodobnie. Słuchajcie, ogólnie czytaliśmy właśnie artykuł o tym, że ktoś postanowił, a ten ktoś to dokładnie Dustin Poppendieck, Dustin Poppendieck postanowił zbadać, jak duże zagrożenie powodują właśnie kiepy. Bo nie tylko chodzi o to, że palacz, można palić biernie, tak, że wdychamy dym tytoniowy, będąc przy osobie, która pali papierosa. Ale też postanowił zbadać to, jak taki papieros wrzucony na ziemię, jak długo może wydziela jeszcze nikotynę czy inne substancje zagrażające naszemu zdrowiu, jakby nie było. Bo o tym nie myślimy, że wyrzucamy i zapominamy o tym, tak? A tak właśnie nie jest.
Ale też jeszcze było w tym artykule, to jest akurat przy samym końcu, że jeżeli ktoś przez cały tydzień w swoim domu nie wyrzuca papierosów z popielniczki, cały czas robi sobie te petunie powiedzmy, to osoby mieszkające w tym domu są narażone jakby na tą nikotynę oraz substancje szkodliwe, które są zawarte w tym filtrze, odpowiadające spa- spaleniu jednego papierosa.
Mhm. No tak. No tak, no jak zostawimy popielniczkę pełną petów, to no czuć, że garuje, tak? Nie, nie trzeba palić w pomieszczeniu, żeby czuć tą popielniczkę, no to jest fakt. Tak samo jak usiądziesz na ławce w parku, gdzie jest pełno kiepów pod ławką, no to czuć, że śmierdzi, tak?
Na w samochodzie?
Dokładnie tak. Oczywiście wapowanie, jak już kiedyś wspominaliśmy, też ma swoje minusy, jak właśnie osadzająca się wszędzie gliceryna, czy łuna dymu w pokoju, jak mamy zamknięty pokój, go nie wytrzymy. No są plusy i minusy, tak jak wszystkiego. Niestety, no nikt nie myślał wcześniej właśnie o tym, że tak naprawdę kiepy, które wyrzucamy na ziemię, też zagrażają naszemu zdrowiu. Słuchajcie, załączamy link w opisie, żebyście przeczytali sobie cały ten jakże obszerny artykuł i napiszcie wam, na, napiszcie wam.
Napiszcie nam w komentarzu.
<laughs> Napiszcie nam w komentarzu, co myślicie. Dokładnie tak. A teraz przyszedł czas na rozwiązanie konkursu z poprzedniego odcinka. Słuchajcie, jesteśmy z Szabą bardzo, bardzo, ale to bardzo szczęśliwi, że był aż tak duży odzew, ponad pięćdziesiąt komentarzy.
Ponad, ponad.
Dokładnie tak, także super, naprawdę się cieszymy. A zwycięzcami są Szaba.
Czekaj, czekaj, losujemy.
Losujemy, następuje losowanko.
Niedługo będzie zwolnienie komory losującej.
Dokładnie tak. Mógłbyś szybciej tą komorę zwalniać? <laughs>
I proszę, ja ciebie zwolniłem. I dobra, na pierwszym miejscu mamy Musilak, a na drugim już chyba klasycznie Henryk Potter.
I? Dokładnie tak. Gratulujemy zwycięstwa, brawo. Brawo, Szabo, brawo.
Brawo!
Brawo, słuchajcie, odezwijcie się do nas na fanpage V C P Polska na Facebooku, ażeby ustalić szczegóły odbioru nagrody. Dobra, jeden konkurs za nami, kolejny przed nami, a w tym konkursie, słuchajcie, jako że w poniedziałek będzie miała miejsce premiera nowych trzech smaków Z serii hashtag Szaba. Co możemy o nich powiedzieć?
Są to w sumie największe szlagiery z hashtaga, te, które się najlepiej sprzedawały, te, które wy najbardziej lubiliście, czyli właśnie Sweet Fruits, Acid Fruits oraz Forest Fruit z dodatkiem, ale dosłownie minimalnym kowaty.
Dokładnie tak, słuchajcie, właśnie do wygrania będą między innymi właśnie te hasztagi. A na czym polega konkurs? Słuchajcie, na nasze kochanie kwadrans ekipie pod postem konkursowym w komentarzach zamieszczajcie zdjęcia tak zwanego handchecka. Czym jest handcheck? Pokazuję i objaśniam. Bierzemy sobie jakiś nasz sprzęcik, bierzemy sobie hashtaga, kładziemy, robimy zdjątko i tym jest właśnie handcheck. Ale nie chcemy zwykłego, przypadkowego handchecka, a chcemy handchecka przede wszystkim z którymś z premiksów z serii hashtag i przede wszystkim, żeby był kreatywny. Trzy najbardziej kreatywne kreacje handchecki nagrodzimy trzema nowymi smakami serii hashtag. A Szaba, jakie są warunki uczestnictwa w konkursie?
No najważniejsze, musisz być pełnoletni, polajkować ten film, być subskrybentem naszego kanału oraz dać ciekawe zdjęcie w komentarzu na kwadrans ekipie.
Dokładnie tak, czekamy z niecierpliwością, czekamy, oczekujemy na waszą kreatywność, jesteśmy bardzo, ale to bardzo ciekawi. No i co? Na dzisiaj to już wszystko. Dziękujemy wam bardzo, że zostaliście z nami przez ten jakże zwariowany, intensywny i przeciekawy waperski kwadrans. I klasycznie do zobaczenia w środę o godzinie osiemnastej. Cześć!
Cześć!